Wyobraź sobie przez chwilę, że za zaledwie trzy minuty nastąpi twój cud. Bóg posłał mnie, aby powiedzieć ci, że dzisiaj otrzymasz wszystko, o co tak długo prosiłeś. Ale żeby tak się stało, musisz uważnie słuchać, ponieważ w twoim życiu wydarzy się coś niezwykłego. Bóg nalega, abyś posłuchał tego przesłania i nie ignorował go, ponieważ później możesz tego żałować. Chcę, żebyś zachował to w swoim sercu, nikomu o tym nie mówiąc. Na zakończenie tego przesłania będę się modlić, aby wszystkie błogosławieństwa, jakie Bóg przygotował dla twojego życia, spełniły się. Kiedykolwiek poczujesz, że to słowo jest dla ciebie, napisz w komentarzu: otrzymuję tę łaskę, Ojcze. Ten prosty akt wzmacnia twoją wiarę i otwiera drzwi do świata nadprzyrodzonego. A jeśli po wysłuchaniu tego przesłania przypomnisz sobie o kimś, kto potrzebuje tego usłyszeć, przerwij wszystko i podziel się tym z tą osobą, mówiąc: Bóg ma ci coś dzisiaj do powiedzenia. Dzisiaj Bóg chce ci przypomnieć o czymś, o czym być może słyszałeś wiele razy, lecz czego jeszcze w pełni nie doświadczyłeś. Bóg jest Bogiem cudów. To ten sam, który otworzył Morze Czerwone, aby jego lud mógł przejść na drugą stronę suchą nogą. Ten sam, który przywrócił wzrok niewidomym, słuch głuchym, który sprawił, że sparaliżowany stanął i zaczął chodzić. To On jest Bogiem, który jednym słowem wywołał Łazarza z grobu, nawet po czterech dniach od śmierci. A wiesz, co jest najbardziej niesamowite? On się nie zmienił. Biblia zapewnia nas w liście do Hebrajczyków trzynaście osiem, że Jezus Chrystus wczoraj i dziś ten sam i na wieki. Ale teraz pytam cię, czy naprawdę w to wierzysz? Ponieważ często mówimy, że wierzymy, ale w głębi duszy okoliczności sprawiają, że mamy wątpliwości. Życie nas przytłacza, pojawiają się trudności i nagle ten cud, który wydawał się tak bliski, zaczyna wydawać się odległy. Ale Bóg nie jest ograniczony tym, co widzą nasze oczy. Pracuje ponad nasze wyobrażenie. Przypomnij sobie lud Izraela otoczony z jednej strony przez armię Faraona, a z drugiej przez morze. Z ludzkiego punktu widzenia był to koniec. Ale Bóg nakazał Mojżeszowi: powiedz ludowi, żeby ruszyli naprzód. A gdy Mojżesz posłuchał, stało się coś niemożliwego. Morze się rozstąpiło, a lud przeszedł po suchym lądzie. Być może znajdujesz się dokładnie w takiej sytuacji, patrzysz na coś, co wydaje się niemożliwe, ale dziś mówię wam, idźcie naprzód, zaufajcie, ponieważ Bóg, który otworzył morze dla swojego ludu, jest tym samym, który teraz działa w waszym życiu. Teraz pomyślcie ze mną. Zanim Jezus wstąpił do nieba, złożył obietnicę, która miała wszystko zmienić. Obietnicę, która przemieniła nie tylko życie uczniów, ale i twoje.
Ale zanim opowiem wam o tej obietnicy, muszę podzielić się z wami czymś wyjątkowym. Stworzyliśmy narzędzie, które jest w stanie przyciągnąć dobrobyt i obfitość tym, którzy z niego korzystają. To narzędzie pomogło już ponad dziesięć tysięcy dziewięćset siedemdziesiąt dziewięć osobom uporządkować swoje finanse i znaleźć drogę do nadziei. To nasze najnowsze narzędzie do nabożeństw zatytułowane Bóg mówi ci to dziś. Jeśli słuchasz tego przesłania, to dlatego, że Bóg chce, abyś podjął działanie. Kliknij teraz na link przypięty w komentarzu i odblokuj portal do wolności finansowej. To jest potwierdzenie, na które czekałeś. Mój bracie, moja siostro, gdy Jezus miał wstąpić do nieba, wiedział, że będzie to jego ostatnie fizyczne spotkanie ze swoimi uczniami. A potem zostawił nam wielką obietnicę. Powiedział: ześlę na was to, co obiecał mój Ojciec. Pozostańcie w mieście, aż zostaniecie przyobleczeni mocą z wysokości. Pomyśl teraz o wadze tych słów. Przyobleczeni mocą z wysokości. Mogli stracić nadzieję, ale zamiast tego zaufali. Udali się do Jerozolimy i czekali, jak nakazał Jezus. I to jest dla nas wielka lekcja. Posłuszeństwo, nawet jeśli nie wszystko rozumiemy. Czasami chcemy natychmiastowych odpowiedzi. Chcemy zobaczyć rezultat, zanim podejmiemy pierwszy krok, ale Bóg wzywa nas, abyśmy zaufali Jego czasowi. Duch Święty stąpił na nich jak gwałtowny wiatr, jak języki ognia. Ci prości ludzie, którzy kiedyś się bali, zostali przemienieni. Zaczęli mówić innymi językami, śmiało głosić kazania, czynić cuda. Obietnica Jezusa spełniła się i nic już nie było takie samo.